Nie wiem, czy kolegę zadowala moja odpowiedź.
Tak, chciałbym dopowiedzieć, tak, dopowiedzieć.
Dziękuję. Ale ja myślę, żeby nie polemizować z stanowiskiem poszczególnych radnych.
Nie, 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 nie. Ja chciałem odpowiedzieć na pytanie na w kwestii co dalej chciałem powiedzieć, że no,
Proszę bardzo, radny Janik.
Panie, panie przewodniczący, ja bardzo przepraszam, ja pytałem pana odpowiedź, nie kolegi Janika.
jeżeli i
Ja nie, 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 nie mam potrzeby słuchania kolegi wyjaśnień. Pan, pan przewodniczący prosił przed chwilą, żeby nie polemizować, więc ja
ale ja chcę procedurę, procedurę tylko, nie, procedurę chcę skomentować.
On tylko mówi, o, uzupełnia moją wypowiedź o procedurę i nic więcej.
No, i, że jeżeli, no, że tak powiem, nie, nie dogadamy się, no to niestety, ale trzeba szukać arbitrów, a to nie przyniosłoby chwały ani nam, ani powiatowi. Proszę Państwa, arbitrzy w tych kwestiach po spełnieniu warunków w zakresie bezpieczeństwa zawsze, zawsze opowiadają się za interesem mieszkańców. Także niepotrzebnie byśmy narobili sobie złej sławy, a rozstrzygnięcie, jestem przekonany, i tak byłoby po naszej myśli. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja, bo naprawdę w tej chwili każdy, każdy wyraził swoją opinię. Jak, jak tutaj, szanowni radni, wiecie, każdy, każdemu umożliwiam wypowiedzieć się. Ja tylko chciałbym jedno, na koniec jedną rzecz powiedzieć. Gospodarzem miasta i gminy jest Rada Miejska i Burmistrz Wolsztyna. I to właśnie te organy powinny decydować zgodnie z prawem. Oczywiście zgodnie z prawem to, co dzieje się na tym terenie. Pani burmistrz, proszę.
Ja powiem szczerze, że troszeczkę mnie tylko zaintrygowała tutaj wypowiedź kolegi Macieja Wojciechowskiego. Co to znaczy, że rozumie powody zmiany decyzji przez dyrektorów, bo różne rzeczy sobie można wyobrazić.
To znaczy nie, panie burmistrzu.
Po prostu są, po prostu są dwie różne opinie tych samych ludzi, o to chodzi.
Yy, sugestie są niepotrzebne. Naprawdę proszę nie wprowadzać tutaj nerwowej atmosfery, bo bardzo spokojnie.
Nie ma nic wspólnego z istotą sprawy.
Yy, nie, nie, ja tutaj do kolegów apeluję.
Ale ja, ale ja się spokojnie.
Naprawdę temat jest naprawdę drobiazgiem, który nie powinien zajmować tyle czasu, o tyle.
Oczywiście. To jest najważniejsze.
O, no właśnie, ale czasami, proszę bardzo.
A ja, a ja mam pytanie do kolegi Macieja. Na jakiej podstawie padło to stwierdzenie, że natężenie ruchu wzrosło? My mamy wręcz dokładnie inne, odwrotne informacje, że ruch został zminimalizowany, ponieważ przejeżdżają tamtędy tylko osoby, które dojeżdżają do posesji i instytucji, które znajdują się w tej części miasta, czyli krótko mówiąc, ten ciąg komunikacyjny już nie stanowi, tak jak pan, pan Maciej powiedział, skrótowego dojazdu do innych części miasta.
Sporadycznie zdarza mi się tą drogą jechać, bo staram się też unikać to, to co pan tutaj burmistrz mówi. Sporadycznie jadę i odnoszę wrażenie jakby więcej, bo no jeżeli jedna gałąź, jedna nitka drogi została obcięta, no to idą koło tych szkół tutaj następuje zjazd, prawda?
Dziękuję, dziękuję bardzo. Ja w tym momencie przerywam dyskusję. Mam takie uprawnienia. Przystępujemy do przegłosowania tego stanowiska. Proszę o odczytanie stanowiska radny Tuchowski.
Niczego nikt nie rozumie.
Stanowisko Rady Miejskiej w Wolsztynie z dnia dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie organizacji ruchu na ulicy Sienkiewicza w Olsztynie. Na podstawie artykułu siódmego ustęp pierwszy punkt drugi ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz paragrafu trzydziestego ustęp drugi punkt trzeci Statutu Rady Miejskiej w Wolsztynie Rada Miejska po zapoznaniu się z dokumentacją sprawy zmiany organizacji ruchu na ulicy Sienkiewicza w Olsztynie oraz uwzględniając opinię Komisji Budownictwa, Rolnictwa i Ochrony Środowiska oraz Komisji Porządku Publicznego, Bezpieczeństwa, Zdrowia i Spraw Społecznych w Wolsztynie apeluje do starosty wolsztyńskiego o zweryfikowanie dotychczasowego stanowiska w sprawie zatwierdzenia zmiany organizacji ruchu na ulicy Sienkiewicza w Olsztynie, polegającej na wprowadzeniu ruchu jednokierunkowego w części ulicy na odcinku od skrzyżowania z ulicą Poniatowskiego do skrzyżowania z ulicą Marcinkowskiego, wnioskowanej przez właściciela i zarządcę drogi, to jest gminę Wolsztyn, reprezentowaną przez burmistrza Wolsztyna. Rada stoi na stanowisku, że wnioskoda-, wnioskowany przez pana starostę wolsztyńskiego projekt organizacji ruchu nie uwzględnia interesu społecznego, a w szczególności głównych użytkowników, mieszkańców ulicy.
Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem tego stanowiska? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciwny? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że przy dwóch głosach wstrzymujących i przeciwnych i jednej nieobecności radnego Rada podjęła stanowisko w sprawie organizacji ruchu na ulicy Sienkiewicza w Wolsztynie.